Miało być dużo, dobrze i tanio, a na razie jest tylko dużo. pięćdziesiąt kilo za trzysta złotych.
To jakaś różowa torba, co to jest? Plastic Fantastic. Collection.
Do widzenia.
Jakieś.
Abercrombie, parka dziecięca.
No ale zobacz, w jakim stanie to jest. Chyba z pięć sezonów jak nic przeszło.
No to to jest śmieć.
Zobacz, jakie zniszczone i te futerko. I zobacz, jakie rękawy powiaty. Już nic z tym nie zrobisz, do niczego.
Do widzenia.
Nawet wiesz, co komuś wstyd oddać takie coś. Nawet jeśli coś jest z jakiejś konkretnej firmy, chociaż coś trochę markowego, to przez stan nie nadaje się do niczego.
Tu jest taki prawdziwy vintage, tylko taki vintage ze śmietnika.
Właśnie.
No jeszcze trzeba było chyba dwie tony kupić, żeby cokolwiek było. W lumpeksie wszystko powieszane na wieszakach, no jest to duży komfort w przeglądaniu tego. Tu o żadnym komforcie nie ma mowy, to jest po prostu kupa rzeczy. Czapa Ralfa.
O, pierwsza rzecz.
Chyba nowa, ale legitna? Tak.
Kody są, wszystko jest.
Kurka za tym, no no.
Ty, ona w ogóle, zobacz, nowa jest.
No nowa.
Jeszcze ma folię tutaj dosłownie.
No to dobra, stówka będzie, myślę, coś takiego.
To już może się zwrócił ten jeden worek chociaż. No ale to wiesz, pierwsza rzecz.
No, zawsze coś. Od kiedy w czapkach chodzi?
I jak?
No, ujdzie.
Może być?
No, coś w końcu mamy. Czapka polo, no taka ikoniczny przedmiot, bym powiedział. Jest koń, jest skórzany pasek z tyłu, no jest nowa. Coś z tego będzie.
Ty, zobacz.
Kanken, no.
Kanken plecaczek. Jakiś przybrudzony. Ale tak patrzę, słuchaj, na dole. Nie ma dziur nawet.
W niezłym stanie jest. Oryginalny.
No właśnie trzeba sprawdzić, bo to wiesz, ciężko jest.
Podrabiają mocno.
Bardzo często podrabiają.